Opowiedzenie tej historii wymaga przeniesienia się do roku 2000, do województwa śląskiego, a dokładniej do miasta Jastrzębie-Zdrój. W 2000 roku, zgodnie z tym co podaje Wikipedia, w mieście liczba ludności wynosiła 97 537 osób. Nie ma jednak potwierdzonych informacji, chociażby na stronie GUS-u, natomiast według spisu powszechnego przeprowadzonego w 2002 roku liczba ludności Jastrzębia-Zdroju wynosiła 96 821 osób. Na 2024 rok liczba ludności wynosiła 82 301 osób, a powierzchnia 85,34 km2. Patronem miasta jest święty Jan Nepomucen, któremu przypisuje się moc w ocaleniu topiących się. To dlatego na patrona obrali go sobie także młynarze, marynarze, wioślarze i budowniczy mostów. Miasto zapewne dzisiaj różni się od tego, co można było w nim znaleźć 25 lat temu. Mimo że widać jego rozwój, nie zahamowało to jednak tendencji spadkowej urodzeń, a z roku na rok liczba ludności jest coraz mniejsza. W tej malowniczo położonej miejscowości swoje życie prowadzi rodzina państwa Majchrzaków. Państwo Małgorzata i Ryszard wychowują wspólnie czwórkę dzieci, trzy córki i syna. Basia była uczennicą szkoły podstawowej nr 7 na ulicy Kaszubskiej w Jastrzębiu-Zdroju. Uczęszczała do klasy czwartej. Urodziła się 2 lipca 1988 roku. W dniu zaginięcia miała 11 lat. Basia była dzieckiem wyjątkowo nieśmiałym i zamkniętym w sobie. Należała do tych osób, które raczej trzymają się z boku, nie starając się wychodzić przed szereg ani zwracać na siebie uwagi. Jej powściągliwość w kontaktach z innymi mogła wynikać z pewnej wady wymowy, która w zauważalny sposób utrudniała jej nawiązywanie relacji zarówno z dorosłymi, jak i z rówieśnikami. Trudności w komunikacji wpływały na jej codzienne funkcjonowanie, a także na sposób, w jaki była postrzegana przez otoczenie. Po jej zaginięciu jednymi z najcenniejszych pamiątek, które po niej pozostały, stały się nagrania dźwiękowe zachowane na kasetach magnetofonowych. To właśnie na nich, razem ze swoją siostrą, z zaangażowaniem nagrywała piosenki, tworząc w ten sposób osobisty, poruszający zapis wspólnych chwil z dzieciństwa. Rodzina mieszkała niedaleko szkoły, jak podaje mama Basi, mniej więcej 200 metrów dzieliło dom rodzinny dziewczynki od jej szkoły. Pani Małgorzata wspomina także, że jej córka w trakcie drogi do szkoły Nie chodziła przez tereny niebezpieczne. Zawsze szła chodnikami, poruszając się z dala od ruchliwych ulic. W jednym ze źródeł przeczytałem, że Basia zwykle chodziła do szkoły razem z koleżankami czy rodzeństwem. Jednak tego dnia Basia zaczynała lekcję później i dlatego wyruszyła do szkoły sama. 22 lutego 2000 roku Basia zaczynała lekcję o godzinie 10:30. Zapytała mamę, czy może wyjść wcześniej, ponieważ chciała przed zajęciami spotkać się z panią pedagog szkolną. Spotkanie nie miało konkretnego celu lub jest on nieznany rodzinie dziewczynki. Basia lubiła szkolną pedagog i w związku z tym chciała wcześniej spotkać się właśnie z nią. Mama bez żadnego problemu zgadza się i wyprawia córkę do szkoły, dając jej drugie śniadanie i jabłko. Za oknem panuje zimowa pogoda. Basia zakłada więc czerwono-zieloną kurtkę z nadrukiem trzech niedźwiadków na plecach, dżinsowe jasno-niebieskie spodnie oraz sportową czerwoną czapkę z logo Chicago Bulls. Całość dopełniają ciepłe trapery. Basia spakowała swój plecak i wyszła z domu. Nikt ze szkoły nie poinformował wcześniej ani matki, ani ojca Basi, że córka nie dotarła na zajęcia. Rodzice nie mieli w związku z tym żadnych powodów, by myśleć, że mogło stać się coś złego. Około godziny 16 pan Ryszard szykował się do pracy. Był pracownikiem kopalni węgla. Rodzice wspólnie zaczęli się niepokoić, dlatego że do tej pory Basia nie wróciła do domu ze szkoły. W ślad za córką wyrusza mama Basi, pani Małgorzata. Po dotarciu do szkoły spotyka woźną i zadaje jej pytanie, czy nie widziała jej córki tego dnia. Ta jednak odpowiada, że dziś w ogóle Basi nie widziała w szkole. Pani Małgorzata po tej informacji decyduje się odwiedzić najbliższych kolegów i koleżanki Basi i z przerażeniem od jednego z kolegów dziewczynki dowiaduje się, że dzisiaj Basi w ogóle nie było w szkole na zajęciach. Ta informacja powoduje u mamy dziewczynki ogromny strach i szok. Postanawia zadzwonić do pracy swojego męża i powiadomić o tym, że coś nie tak się wydarzyło z córką. Ojca Basi pod dom podwozi kolega i dowiaduje się tam, że Basia zniknęła. Rodzice dziewczynki dowiadują się także, że po drodze do szkoły Basia spotkała sąsiadkę, lecz nic nie wzbudziło jej niepokoju, czy to w zachowaniu dziewczynki, czy w jej otoczeniu. Zamieniła z nią kilka zdań, po czym jak zwykle udała się w stronę szkoły. Czas nieubłaganie mijał w niepokoju, a po dziewczynce nadal nie było śladu. Pani Małgorzata decyduje się zgłosić zaginięcie córki na policję o godzinie 19. Prosi swoją siostrę, aby została z dziećmi rodziny Majchrzaków i jedzie ze swoim szwagrem na komendę miejską policji w Jastrzębiu-Zdroju. Policjant przyjął zawiadomienie o zaginięciu 11-letniej dziewczynki. Mama Basi podaje funkcjonariuszowi jej wygląd. 136 cm wzrostu, niebieskie oczy oraz krótkie kręcone blond włosy.
Basia cierpiała także na wrodzoną wadę rozszczepu podniebienia. Funkcjonariusz jednak wykazał się karygodnym postępowaniem i powiedział pani Małgorzacie, że poszukiwania zaginionego mogą się rozpocząć dopiero po 48 godzinach. Zrozpaczona matka wróciła do samochodu, a przekazana szwagrowi informacja zbulwersowała także jego. Niestety instrukcja komendanta głównego policji o poszukiwaniu osób zaginionych zaczęła obowiązywać dopiero w 2003 roku. Nie można jednak niczym wytłumaczyć zwlekania w poszukiwaniach 11-letniego dziecka. Taka postawa winna pociągnąć za sobą szereg konsekwencji dla tego funkcjonariusza, gdyż jak wiadomo, w przypadku zaginięcia dziecka liczy się dosłownie każda minuta. Nie trzeba być ekspertem, żeby zdawać sobie z tego sprawę i rozumieć, dlaczego tak jest. Społeczność Jastrzębia-Zdroju pomagała rodzinie Basi, jednocząc się z nią w tragedii. Miejscowa kopalnia za darmo wydrukowała także 1000 ulotek, które rozmieszczane były w całej miejscowości. Pierwsze dni po zaginięciu Basi powodują mobilizację społeczności lokalnej, która włącza się w prowadzone przez rodzinę poszukiwania. Prócz wspomnianych wcześniej ulotek, informacja o zaginięciu 11-letniej dziewczynki zostaje udostępniona w serii audycji w lokalnej rozgłośni radiowej. Jak wspomina ojciec Basi, następnego dnia do akcji poszukiwawczej włączyła się policja z psem tropiącym. Dopiero około godziny 15 policjant odbierał rzeczy Basi od jej rodziców w celu znalezienia i podjęcia jej tropu. Niestety duże zagęszczenie dzieci na terenie szkoły oraz opady deszczu ze śniegiem w nocy utrudniły pracę psa tropiącego i w konsekwencji nic do sprawy nie wniosły. Pies doprowadził poszukujących do bram szkoły i w tym miejscu ślad się urwał. Po nagłośnieniu sprawy zaginięcia 11-letniej Basi Majchrzak policja otrzymuje różne sygnały i informacje dotyczące widzenia dziewczynki w różnych miejscach. Nie przynoszą one jednak przełomu, lecz jedna z informacji wydaje się rodzinie istotna. Wśród tych niewiarygodnych informacji pochodzą chociażby te z Poznania czy z Niemiec. Jednak kierowca autobusu linii 403 w Wodzisławiu Śląskim dnia 14 marca 2000 roku, a więc 3 tygodnie po przepadnięciu Basi, widzi starszego mężczyznę w towarzystwie małej dziewczynki o kręconych blond włosach. Mężczyzna ten musiał wyglądać w jakiś charakterystyczny sposób, gdyż w pierwszym momencie kierowca autobusu bierze go za dziadka dziewczynki. Jastrzębie-Zdrój i Wodzisław Śląski dzieli raptem 13,9 km. Na początku kierowca autobusu nie poczuł niczego niepokojącego. Jednak po skończonej zmianie, wysiadając z autobusu, zobaczył plakat z wydrukowanym wizerunkiem zaginionej Basi i wtedy zaczyna rozumieć, że widziana dziewczynka z podejrzanym mężczyzną to właśnie ona. Mężczyzna niezwłocznie poinformował o tym fakcie policję. Przekazane informacje są dość konkretne. Podejrzany mężczyzna towarzyszący dziewczynce miał razem z nią wysiąść na osiedlu Dąbrówki i udać się w stronę położonej nieopodal szkoły zawodowej. Informacji tej funkcjonariusze policji przypisują charakter wiarygodnej. Mężczyzna niepytany przez funkcjonariuszy podaje także informację, że cechą charakterystyczną dziewczynki była wada wymowy, o której kierowca w tamtym czasie nie mógł dowiedzieć się z mediów, gdyż informacja ta nie była wtedy w ogóle podawana do wiadomości publicznej. Funkcjonariusze pracują nad sporządzeniem portretu pamięciowego mężczyzny, który został opisany przez świadków jako potencjalnie powiązany ze sprawą. Osoba ta wyróżnia się jednym szczególnie charakterystycznym detalem wyglądu – wyraźną blizną znajdującą się na lewym policzku, która mogłaby ułatwić jego identyfikację. Pomimo upublicznienia wykonanego portretu w mediach oraz za pośrednictwem różnych kanałów komunikacji nie pojawiają się żadne nowe informacje ani sygnały od społeczeństwa, które mogłyby przyczynić się do posunięcia śledztwa naprzód. Ślad ten, choć początkowo obiecujący, okazuje się więc kolejnym, który prowadzi donikąd. Mijają kolejne bezowocne dni, a po dziewczynce wciąż nie ma śladu. Rodzice Basi, pani Małgorzata i pan Ryszard, decydują się na zainteresowanie sprawą zaginięcia ich dziecka media ogólnopolskie. Sprawa Basi zostaje poruszona w jednym z odcinków programu Ktokolwiek widział, Ktokolwiek wie oraz w magazynie kryminalnym 997 w 2020 roku, także bez skutku. W 2008 roku policjanci z Komendy Głównej Policji przygotowują progresję wiekową, która ma odpowiadać prawdopodobnemu wyglądowi Basi w wieku 19 lat. Działanie to także nie pomaga w niczym i nie daje żadnych nowych, obiecujących tropów. W 2015 roku policja pobrała materiał DNA od rodziny zaginionej dziewczynki i rozpoczęła poszukiwanie zbieżności w polskiej i zagranicznej bazie NN osób. Jak do tej pory nie przyniosło to żadnego efektu. I z jednej strony jest to nowa nadzieja, że kod genetyczny pochodzący od rodziny Basi nie należy do żadnych zwłok o nieustalonej tożsamości, a z drugiej rodzina nadal nie może rozpocząć żałoby. Nadal tkwi w ponurym zawieszeniu między dwoma światami. W sprawie pojawiło się wiele hipotez, jaki los spotkał 11-letnią dziewczynkę. Pani Małgorzata jednoznacznie wyklucza ucieczkę córki z domu. Nie widzi żadnego powodu, który by to uzasadniał. Także nie wydaje się jej logiczną ucieczka z domu z plecakiem pełnym książek i workiem z butami na zmianę. Ucieczce nie sprzyjała także pogoda, był zimny, nieprzyjemny luty. Brat Basi w programie Ktokolwiek widział, Ktokolwiek wie nie krył swojego poruszenia zaginięciem siostry. Rodzina wydaje się być kochająca, wspierająca i ciepła. Inną hipotezą, o której mówili sami rodzice, to porwanie dziewczynki w niewiadomym celu. Jako że ślad urwał się tak naprawdę po spotkaniu sąsiadki w drodze do szkoły, to dając wiarę zeznaniom kierowcy autobusu, Basia mogła oddalić się z kimś innym w nieustalone miejsce.
Policja nie pozyskała żadnego wiarygodnego dowodu na to, że dziewczynka została porwana za granicę czy gdzieś na inny teren Polski. Jak widać na tym przykładzie, w roku 2000 do zaginięć dzieci nie przywiązywano odpowiedniego priorytetu, a porwanie dziecka za granicę w 2000 roku nie było tak trudne jak w czasach obecnych. Do jakich celów porywa się dzieci? Jedną z opcji są nielegalne adopcje organizowane przez międzynarodowe grupy przestępcze. Inne możliwości zakładają handel żywym towarem, porwania w celu pozyskania organów czy w związku z wykorzystywaniem dzieci do pornografii. Jeśli do porwania dziecka miałoby dojść docelowo do innego miasta w Polsce, nie byłoby możliwości, aby dziewczynka wiodła nowe życie z nową rodziną w oderwaniu od rzeczywistości. Tutaj możemy założyć porwanie dziewczynki do przestępczego jej wykorzystania i ukrycia zwłok w taki sposób, że nie zostały odnalezione do dziś. Ostatnią braną pod uwagę hipotezą jest nieszczęśliwy wypadek. Basi mogło stać się coś w drodze do szkoły, a sprawca w obawie przed konsekwencjami mógł pozbyć się ciała dziecka. Należy jednak pamiętać, że było około godziny 10, środek poranka, gdzie całe miasto żyje. Ludzie pędzą do pracy, inne dzieci spieszą się do szkoły, jeszcze inni wychodzą na spacery z psami. Nie wydaje się zatem możliwym, żeby przypadkowe potrącenie dziecka przez nieodpowiedzialnego kierowcę zostało niezauważone. Mama Basi w 2020 roku mówi, że już nie wierzy w to, że jej córka żyje. Pani Małgorzata i pan Ryszard nie potrafią się pogodzić z losem, który ich spotkał. Ojciec Basi mówi, że chciałby przed swoją śmiercią ją zobaczyć, że jest cała i zdrowa. W magazynie kryminalnym 997 ojciec wspomina także, że Basia w przededniu swojego zaginięcia była smutna, jednak nie wie z jakiego powodu. Mama Basi mówi także, że córka w 2000 roku była już 31-letnią kobietą i gdyby żyła, musiałaby kojarzyć chociażby najmniejsze fakty ze swojego dawnego życia. Jak podaje jedno ze źródeł, zaginięcie Basi odcisnęło ogromne piętno na całej rodzinie Majchrzaków. Mama Basi nie była w stanie normalnie funkcjonować, jeść czy spać. Jej jedyne paliwo do działania dawała kawa i tabletki przeciwbólowe. Wszystkie dzieci zauważyły zmiany w zachowaniu rodziców i same zaczęły się obawiać. Rodzice pochłonięci poszukiwaniami Basi starali się jak mogli, żeby reszta ich potomstwa nie została poobijana psychicznie przez tą sytuację. Majchrzakowie mogli jednak liczyć na pomoc psychologa. Nie udało mi się dotrzeć do żadnej informacji, jakoby wszczęte zostało postępowanie o uznanie Basi za zmarłą. Postępowanie o uznanie osoby za zmarłą wymaga wydania przez właściwy sąd ogłoszenia o wszczęciu postępowania i wezwania do osobistego stawiennictwa osoby zaginionej oraz wszystkich osób, które mogą posiadać informacje o tym, że dana osoba pozostaje przy życiu. Na prawne uwarunkowania uznania osoby za zmarłą poświęcę jednak osobny, cały film, bo jest to zagadnienie skomplikowane i bardzo ciekawe. Stan na 2025 rok jest taki, że o Basi nadal nie ma żadnych wiarygodnych informacji. Dziewczynka przepadła jak kamień w wodę, a jej bliscy wciąż czekają na jakikolwiek sygnał. Ta sprawa ma dla mnie wyjątkowy charakter.
Jako pierwsza twarz Basi wryła mi się w pamięć, kiedy sam byłem małym chłopcem i od tej pory często rozmyślam o jej losie. Mam nadzieję, że rodzina Basi pewnego dnia dowie się, co stało się z jej ukochaną siostrą i córką. I ja też mocno w to wierzę. Jeżeli ktoś z Was posiada informacje o losie zaginionej Basi, powiadomcie policję lub rodzinę dziewczynki i zakończcie tragedię, w której żyją od tak wielu lat. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Pozdrawiam Was serdecznie. Oskar.